Cześć, witam moi bardzo serdecznie na swoim kanale, z tej strony Vitalika i dzisiaj będziemy ćwiczyć kladę, dzisiaj mam pokażę 100 program treningowy oczywiście tutaj na krzesłach będziemy robić zgipy i serdecznie zapraszam. Jeżeli chcecie zobaczyć jak wyświetsz to klatę, to oglądajcie dalej ten filmik. Przed tym oczywiście trzeba się rozgrzać, Jeżeli chcecie pełną rozrzeżkę, to w poprzednim wideo link za mnie jeszcze tutaj u góry Be była pełna rozżebka. A dzisiaj mam pokażę krótą, krótką rozżelkę i będziemy ćwiczyć z wagą dipy 24 kg. I tak na początek, co zrobić najlepiej? Po prostu zrobić e, 10 razy czystej technice dipy. Let's go! I'ma rip this shit till my bones collapse Till the roof comes off, till the lights go out, till my legs get out, can't shut my mouth till the smoke clears out and my heart progress I'ma rip this shit till my bones collapse Так, 10 razy czystej dechikił zrobione, jeżeli chcecie, możecie się, Komki na podłodze, ja nie będę dodawać. I co będzie dalej? Kolejnym krokiem to będziemy brać dwie, dwa po 12 kg. Jeden daję do plecaka, a jeden daję sobie tutaj na opaskę. Dobrze, będę się starać zrobić trzy rundy po 4 razy. Mam nadzieję, że mi się uda. Czyli to jest 12 kg kettlebell. Dobra, co to jest 12 razy 24? Dobra, pierwsza czwórka jest zrobiona, Jeszcze dwa razy po cztery. A Wynajd spróbuję po pięć zrobić po pięć. Odpoczynek między rundami około minuty. Staramy się robić intensywnie. Jeżeli chodzi o jeden raz, nie wiem ile zrobię, ale mi się wydaje, może z 50 do było, jeżeli robię 24. No to... I też tutaj jest troszeczkę ciężej robić na krzesło, ponieważ na regularnych dipach, kiedy możemy upełnić nogi wyprostować, to jest z waty, To jest trochę ciężej. Ale spoko, spoko. I tak, kolejna runda, staram się zrobić 5 razy. <ścoughs> Teraz. 5, nie, 4 wystarczy na 4. 4 wystarczy, jeszcze jedna runda, zrobimy po 4. I później ja przechodzę tylko na 12 kg. Będę robić więcej razy, po 10, po 8, zobaczymy. Ale tutaj jeszcze jedna będzie, 4 razy zrobimy. Nie piątkę. Tak, trzy rundy. Teraz odpoczywamy z półtorej minuty, dwie i będziemy jechać tylko z dwunastką. 6 Sześć rund. 6 Sześć rund po 8-10. Zobaczymy, Zobaczcie, jak pójdzie pierwsza runda. Jeżeli załatwono to będę robić po 10. Jeżeli za ciężko, no to 8. Zobaczymy. I razem 8. Da, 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 Daję po 10. Da, dajmy po 10. 10 razy ten, to będzie 60, a z tym to było 4 razy 3, 12. <mulety> Okej, okay, dziesiątka już poszła. Nie będziemy robić po 10 na razie. Taki minus, że tego paska trochę odciska, więc to trzeba, to trzeba na ręki dawać, żeby nie odciskało tutaj, bo później to, bo ona się uff, skóra robi. Ok, jeszcze pięć po 1000. Tutaj przerwa około minuta półtoraj. Oczywiście jeżeli chcecie więcej po poczuć te mięśnie, no to nie róbcie tak jak ja teraz robię szybko, a róbcie bardziej powoli. Tak, żeby na końcu te stałe trzeba dawać do środka, żeby czuć bardzo to ja robisz na szybko, żeby bardziej intensywnie to było. No i troszeczkę jakościowo, no najbardziej jakościowo. Nie mówię, że to jest idealna technika, ale staram się tę technikę dobrze robić. Dobrze, teraz będzie druga runda i jeszcze mam pięć rund po 10 razy. Higher status is like a canvas, chances our advancement is enhancing And this new expansion's like a message comes on till the nights go out my legs give out, can't shut my mouth Till the smoke clears out, and my high progress, i I'ma rip this shit till my bones collapse Till the roof comes off, till the lights go out Till my legs give out, can't shut my mouth Till the smoke clears out, and my high progress, i I'ma rip this shit till my bones collapse uh. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it yo. you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it. you are the round. the sixth, the last there's no way that you make it And maybe oh. you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Hold on you fucking fight back Good. I ostatnim etapem treningu, to zrobimy za swoją wagę na koniec. Myślę, że z 20 razy będzie git. 20 razy. Na koniec tak non stopem, bez przerwy tak docisnąć dobrze, żeby na pan dać. Ten Gonna make it. You ain't ever ever gonna break it You can never beat them And they're better than you face it Thinking that they're giving them You're not thinking straight kid No they don't give a damn You got what I'm saying I'm not fucking playing Don't give it to you straight man There's too many others And you're not that uh, great man Stop what you're saying Stop what you're making Everybody here knows That you're just faking Nah I don't wanna hear it anymore I don't wanna hear it anymore All these fucking thoughts They are not what I need anymore I'm about to shut the motherfucking door On all you poor ass haters With your heads in the clouds Talking out loud so proud You better shut your goddamn mouth Before I do more speak out It's about to hit Never gonna maybe you can fake Moi drodzy, jeżeli się ten pad, mam nadzieję, że Wam się ten trening spodobał. Piszcie w czy próbujecie go. Piszcie także komentarze na jaki jeszcze temat zrobić wideo, filmiki, odżywianie, odchodzenie, zdrowie żywienia, treningi. Piszcie oczywiście przeczytam i jedziemy dalej. Let's go!